Yy, Także cześć widzowie. Yy, Dzisiaj chciałem tylko powiedzieć, że zapomniałem dodać, że yy, będzie jutro, czyli w niedzielę. Yy, Będzie w niedzielę. W niedzielę, jutro w niedzielę yy, będzie live o, o godzinie. Jutro y, zapomniałem powiedzieć, że będzie o piętnastej live, czyli w niedzielę. Yy, No i co? No wpadajcie, bo fajny będzie. Będziemy tam y, kopać, y, no szukać po prostu diamentów. Y, no, na Minecraft życie z Wixem. Albo, bo nie jestem pewien, y, ale raczej na y, tym. No, na Minecraft y, życie z Wixem raczej. Dobra, no i tylko tyle. Eluwika.